Jest automatycznie zanotowana. Dzisiaj są walentynki właściwie. Tak. Doktor Markiewicz czyni ostatnie przygotowania do wyjazdu do Leiden. W tej chwili wyślemy faks informujący o jego wizycie. Tu jest pojemnik. Możemy go otworzyć. No ładnie wygląda, nie? Tak jakby specjalnie przygotowany na takie rzeczy. Wkładu, tak, ja to widziałem. No jest to. Okej, no to nic, panie Mirku, życzymy, żeby wszystko dobrze przeszło. Tak, to od kiedy pani choruje?
Witam serdecznie. Choruję od dziesiątego października dziewięćdziesiątego czwartego roku. Przez siedem dni przebywałam w szpitalu rejonowym w Warszawie, a później byłam pod opieką Kliniki Hematologii na ulicy Chocimskiej w Warszawie. Leczona byłam przez dziesięć miesięcy, inter, nie, przez trzy miesiące hydroksymocznikiem, później przez następnych dziesięć miesięcy interferonem i od września dziewięćdziesiątego szóstego do chwili przyjścia tutaj, czyli do kiedy to było, panie profesorze?
A, to ja też dokładnie nie wiem.
<laughs> dwudziesty, nie, siedem, nie pamiętam. dwudziestego chyba siódmego stycznia? Nie.
A tu jak teraz, tak?
Tak, tak, tutaj.
No na kartach można by to sprawdzić.
Początek, początek lutego. Początek lutego w każdym razie. Czuję się...
A do jakich dawek interferonu pani doszło?
Na pierwsze dawki były to sześć tysięcy, tak?
Milionów.
sześć milionów dziennie przez około... Hmm, czy dobrze przypominam, nie pamiętam.
A maksymalnie?
Od stycznia, maksymalnie dwie dziennie.
Mhm.
To było, brałam to od stycznia dziewięćdziesiątego piątego do wakacji chyba dziewięćdziesiątego piątego. Później już przeszłam na jedną dziennie. Później po kilku miesiącach na co drugi dzień po jednej.
Mhm.
Już nie pamiętam dokładnie daty.
Ale w sumie nigdy nie było remisji pełnej genetycznej, prawda?
Nie, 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 nie.
Zawsze coś zostawało.
Zawsze, zawsze było tak jak tutaj.
A kto pani powiedział o, o niespokrewnionej kombinacji przeszczepu?
Moja doktor Seweryńska prowadząca.
Doktor Seweryńska.
Tak, tak, że niespokrewniona.
I ona właściwie była motorem, żeby to robić.
Tak, tak.
Tak. Tylko oczywiście zapytałam się, czy mam środki finansowe, bo to może mogą być koszty. I w tym momencie ja zaczęłam szukać jakiejś fundacji, która by mnie przyjęła pod swoje skrzydła, żeby można było jakoś sobie z tym poradzić.
Hmm.
I na, aha, bo to akurat zbiegło się z tym, że przez pierwszy... Nie, ja ten interferon, przepraszam, nie dziesięć miesięcy, ja brałam prawie dwa lata, ale przez pierwsze dziesięć miesięcy brałam z tej puli takiej, nie wiem, jest taka pula, przez, z Instytutu, z Kliniki Hematologii przydzielana.
Znaczy to jest taki zakup centralny.
Tak, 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 stamtąd dostawałam. Jak zabrakło, jak już się to skończyło, to wtedy zaczęłam, okazało się, że już nie mam tego przydzielonego i wtedy szukałam pieniędzy, żeby sama sobie to refundować.
Strasznie nieduży. Tak.
No to tak było, dwa lata prawie brałam ten interferon. I, i wtedy zaczęła się zbiórka pieniędzy i z tych pieniędzy było finansowane szukanie, yy, znaczy samo szukanie dawcy to nie, tylko później przy, yy, przysłanie krwi yy, tutaj do badania, do Warszawy.
Mhm.
I co? I muszę powiedzieć, że tam rzeczywiście w pracowni H L A w Warszawie rzeczywiście pani podeszły tego do tego wyjątkowo strasznie, strasznie, ale tak, tak, tak.
One są strasznie ambitne. Szczególnie magister Sankowska i docent Brojek.
Dała mi nawet swój, swój telefon i na łódkę, i, i, i do domu, żeby w każdej chwili się z nią kontaktować, jakie są.
To.
Strasznie to przeżyła. Ja nawet nie miałam czasu, żeby...
To znaczy Sankowska na łódkach jeździ? Tak, nie wiedziałem.
Tak, tak. <laughs> Mówi, ja wyjeżdżam na Mazury, ale daję pani numer komórki i ma pani do mnie dzwonić w razie co.
Oho.
Także rzeczywiście bardzo sympatycznie. Znaczy, nie, nawet nie miałam kiedy teraz się, jakoś tak szybko to poszło w tej chwili potem.
No to możemy zadzwonić. No.
No, z nią skontaktować, bo tak myślałam, kupię jakąś kawę, ciastka.
Zresztą doktor Seweryńska nawet ma do nas tu wpaść na tydzień.
A może przyjść mnie odwiedzić tu?
Ona, tak, tak, no na pewno jak będzie i doktor Apel, także jest w planie, tylko w tej chwili mamy taki bałagan na górze z uruchamianiem piętra,
No, no i cudnie, ja mogli przyjść. Mhm.
że no tam jeszcze trochę trzeba, już chorzy leżą, bo tak, a piękna aparatura nowa jest też, jeszcze nowsze urządzenie niż tu, ale tam jest z więcej sal znacznie, to są tylko trzy, tu jest dużo miejsca, tam jest wszystko ekonomiczniejsze.
Mhm. Już leżą tam na trzecim. Mhm. Mhm. Mniejsze. Ale też pojedyncze sale?
Tak, tak.
Też jest.
W większości tak, są też dwójki.
Mhm.
Na takie niektóre okoliczności. Ale pani, biorąc pod uwagę, co pani tu zniosła, to ma humor <laughs> nadal doskonały, nie?
Słucham?
Że ma pani w tej chwili samopoczucie godne podziwu.
Wspaniałe. <laughs> Nie ukrywam, wspaniałe.
Po tym bombardowaniu, które tu szło.
<laughs> Nie, ale czuję rzeczywiście, te pierwsze dwa dni, te, nie, trzy dni tej brania do ósmej, to minęły, w ogóle żadnych nie miałam problemów. No, autentycznie. Przecież ja brałam tych dwanaście pastylek jednocześnie połykałam.
Rozmawiałem, wie pani, nawet wczoraj z człowiekiem z Wellcome'a, żeby nam umożliwili z Anglii znowu zakup jakichś form, żeby tyle nie trzeba łykać.
Mhm, mhm.
Bo to jest dosłownie, no, technicznie trudne, prawda?
Tak, tak. No, dla kogoś, kto na przykład nie może, bo są ludzie, którzy mają przełyk wrażliwy i nie mogą połykać. No są, trudno, tak, tacy się rodzą i akurat nie można tego.
No, no, w każdym razie myślę, że to były takie, jeśli chodzi o tą fazę przeszczepu, najbardziej przykre momenty. Sam przeszczep to jest dosyć łagodnym zabiegiem.
No ale później jest, tak?
Później bywa różnie.
No zobaczymy.
No to jest tak, tak jak w życiu.
Ja w każdym razie teraz przechodzę, no oczywiście te bóle żołądka czy jakieś tam sensacje z wymiotami, to, to ja się po prostu psychicznie na to stawiam i dla mnie to nie jest coś strasznego.
Mhm.
Jest, bo tak miało być. I przyjmuję to z...
No tak zwykle jest.
Przepraszam. No. No cześć, cześć. Może pan nagrywać, może, może, może pan doktor, może, może.
Okej. Okay.
Co ty taką panikę wpadłeś? No Maryśka mówiła dzisiaj, mówi, że panika, że ja coś się ze mną dzieje. Nic się nie dzieje, tylko po prostu dostałam lekarstwo, które działało na mnie nasennie i spałam okrutnie. No bo zasypiam, no mówię ci, że miałam śpiączkę. Ojejku, ojejku. Nie słuchaj plotek, tylko dzwoni się przekonuj. Powiedz, o której jutro przyjeżdżacie? Mhm. Mhm. Mhm.
To do widzenia.
Do widzenia, panie doktorze, dziękuję. Ej, ale jeszcze zapraszam.
A co, oni nie bardzo chcieli, tak?
No tak wyczułem, że woleliby, żeby nie być akurat przy pobraniu tam.
Tak. Tak. To chyba może być y, trochę z formalnych przyczyn, nie? Żeby nie było kontaktu ośrodków. Znaczy między dawcą a ośrodkiem.
Tak, tak, to o to też chodzi, bo mówili, że list pani Jaworska napisała, tak?
A jak... A tak?
List
Pan Mirek wziął
Aha.
napisała nam właśnie też.
list.
Bo ja podziękowałem w imieniu jej też telefonicznie. A jak wygląda środek? Jest
Tutaj?
Środek otworzymy, dlatego że tu jest dziesięć stopni.
tak. Temperaturę dobrą?
Trzeba będzie troszkę ogrzać.
dziesięć stopni i teraz trzeba będzie przed przetaczaniem worek.
Tak?
Zaraz to otworzymy. Na górze tysiąc
I jaka objętość jest?
Trzy worki w sumie tysiąc siedemset.
siedem, także dużo pobierają właśnie.
Uuu, dużo.
Ja mówię, że my czasami mamy takie, że to dużo, a tu oni cia.
Czy właśnie my uważamy, że, że, że za mały mamy wydatek, nie?
Tak. Tak. Tak, a oni?
No dzisiejśmy tysiąc trzysta pobrali rano u, u tej Rechna.
Wbudował.
Przeszmuglować, nie? Amsterdam jest znany, że tam potrzebują.
Co?
Ale w tą stronę powiedzieli, że broń Boże do żadnych bramek, żeby nie wchodzić, tak?
Tutaj ani nie było prześwietlane, ani otwierane. Ani w Holandii, ani w Polsce.
Tak, bo, bo Europe No.
Tu.
Okej. To co, ogrzewa, ogrzewamy po kolei worki.
Tak.
Jurek, dzielnie spisałeś się w ciężkich warunkach atmosferycznych.
No, w tamtą stronę się źle jechało, ale teraz już lepiej, bo posolili trochę. Posolili drogę.
Panią redaktor też uwiecznimy.
Posolili drogę.
Pan pewnie rzadko
No ciekawe, przecież oni mają też w swoim, no tylko to oni biorą, jak jeśli akurat dawca jest zgodny, to biorą z Holandii.
podane cyferki.
Tak?
Mamy taki katalog z dziewięćdziesiątego piątego roku, także tam
Ja też mam taki, to znaczy wy, wypis jakiś, nie wiem, właśnie rozmawiałam kiedyś, prawda, z panem profesorem. Nie wiem, czy to jest aktualne, czy, czy z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Gdzie, w jakim banku, ilu dawców na świecie.
w Stanach jest najwięcej.
Mhm, Stanów najwięcej.
Ale Czechy na przykład mają, jak na wielkość kraju, i Węgrzy też mają paruset zarejestrowanych, ale Czesi mają w dwóch miejscach, w Pilznie i w Pradze, całkiem już takie wymierne cyfry.
Mam się uśmiechnąć.
To będzie dosyć duża objętość i dlatego musimy, wie pani, to zrobić stosunkowo powoli, żeby pani się zaadaptowała.
Mhm.
A poza tym te pierwsze woreczki muszą się zaadaptować termicznie, bo jednak to idzie bezpośrednio blisko serca i zbytnie obniżenie temperatury wolimy uniknąć.
Mhm. Mhm.
Myśmy się trochę denerwowali. Bo ja miałem jeden telefon, ale, ale nie odebrałem.
Teraz spokojnie.
To znaczy, nie, tak, nie, nie słyszałem was.
Bo coś właśnie jest...
A ja potem was kilka razy wywoływałem, wyście nie słyszeli mnie. Nie dzwonił ten, ten komórkowy.
Nie, nie dzwonię.
To duża objętość jest razem, tysiąc.
No właśnie nie wiem, czy tej trzeciej jednostki nie włożyć na te kilka godzin jednak nie przetrzymać, czy tak ciągle się tam po szóstej.
No, albo w tym, albo w tym boksie, bo jeżeli ten boks ma, no to na jedno wychodzi, ale rzeczywiście ja myślę, żeby podała to Małgosia i dać to do lodówki jednak.
Zacząć o szóstej rano. Mhm. Także proszę podać i tutaj przełożymy do, bo tutaj jest kontrolowana też temperatura.
Jeżeli pani maseczka przeszkadza, to może...
Nie przeszkadza.
Czasu minęło?
Dzisiaj jest siedemdziesiąty dziewiąty dzień.
siedemdziesiąt dziewięć dni.
Tak.
Doktor Markiewicz zrobił taki bardzo dokładny wykres wszystkich dni, tak, nie?
Dni? Kiedy jest lepiej, kiedy gorzej, tak?
Nie, to znaczy taki cały przebieg, po prostu taką ilustrację graficzną, bo to się zapomina.
Czy w ogóle? Aha. A w sumie już prawie, panie profesorze, trzydzieści dni nie ma takich poważniejszych tych, prawda?
Tak.
No, w sumie tak od pięćdziesiątej do...
No w zasadzie w tej chwili to jest tylko taki, jakby, no ale to jest,
Od... Tylko no, połowa antybiotyków tylko, to, to już, mi, już po wapnie odstawieniu minęło.
znaczy ja powiem tak, że, że u nas jest w tej chwili czterdziestu paru chorych i no tak, na takie rzeczy się w ogóle nie zwraca uwagi.
Mhm. No.
My tu zawsze, zawsze yy, musimy uważać, że przypuśćmy, że może być to jakiś sygnał, że się coś zaczyna, że jakaś, yy, no, że to sygnalizuje coś, że trzeba coś dodać, czy coś takiego, ale tak to praktycznie.
<laughs> Ale to... Mhm. Mhm. Ale ja nigdy nie wiedziałam, czy reagować, bo tutaj pan doktor Weiner mi się pytał, jak ja reaguję na antybiotyki. Ja prawie nigdy ich nie brałam. Ja prawie byłam osobą, która nie choruje, a, a nie przeziębia się, a jeśli brałam, to nie miałam po prostu, ale to było tak sporadycznie. Także już teraz po wapnie, po tym jest wszystko dobrze. Temperatury też na razie nie ma.
Jak z rowerkiem?
Świetnie, już przejechałam mm, prawie trzydzieści kilometrów od początku, jak jeżdżę. Jeżdżę dziennie teraz trzy kilometry pod górkę już. <laughs>
To ja pani powiem, że myśmy też w domu sobie sprawili niedawno taki rowerek, tak.
Tak? I, ale, ale przynajmniej używany jest.
No tak, dla zabawy. No, no więc jest, jest. Nawet tu kiedyś to tak więcej osób było i dla zabawy, bo to jest taki jeszcze, który mierzy tętno, więc tam można sobie poustawiać i się chwilę pobawić.
Mhm. Mhm, mhm. A to świetne rzeczywiście.
Tak, teraz...
No jeszcze oprócz tego ćwiczę godzinę tutaj na łóżeczku.
Zresztą właśnie rozmawialiśmy chyba wczoraj, że musimy jeszcze dokupić dwa rowerki, bo...
Mhm. No ale czy wszyscy pacjenci z nich korzystają? Są, znaczy wszyscy może nie, ale
No nie, no pewnie wszyscy nie, ale przynajmniej nikt nie będzie mógł mówić, że nie ma w, w razie czego.
mówić, że nie ma. <laughs> Tak. No i jeszcze ćwiczę godzinę na łóżku, już takie ćwiczenia. No dosyć takie na mięśnie brzucha, na mięśnie pośladków, mięśnie łydek.
Tak?
Mhm. Grzbietowe, to już takie wszystkie ćwiczenia mam opracowane. I czuję się silna i zdrowa. <laughs> I już tak
E, wie pani, tutaj jest na tej samej taśmie ten moment taki tuż przed, tak.
przeszczepu, to już przed jak tak leżałam.
Ja nie wiem, czy tutaj chyba na tym telewizorze nie ma wejścia takiego, a może jest zresztą z tyłu, ale to można by puścić.
<laughs> Nie ma. Mhm.
To zobaczymy, na przykład trzeba sfilmować, potem można to użyć.
Zobaczyć, jak to wygląda.
No może jeszcze jutro też pani, bo jutro pani sobie przejdzie już.
Mhm, to dobrze.
No, tam na górze jest też strefa, znaczy yy, jakość powietrza jest ta sama, no pokoje są trochę mniejsze, bo to jest trochę tu przerobione.
Mhm. No ale to nie ma znaczenia już, już bez przesady.
Natomiast tam jest już, no już jest,
I tak to jest tak komfortowo, że już nie można.
jest tylko jedna śluza i wyjdzie się od razu już na normalny korytarz, także, także będziemy panią musieli już przyzwyczajać do kontaktu z normalnym powietrzem, no i bezpośrednie odwiedziny.
Mhm. No to też dobrze, bo już tak troszeczkę przyzwyczaić.
Myślę, że jakby ktoś do pani przyjechał, to będzie pani mogła sobie...
Mhm. To znaczy tak przed tym dwudziestym pierwszym też chyba trzeba będzie
Ja myślę, jeżeli ktoś by był, to byśmy to już tak zrobili. Może na początek tak ostrożnie z maseczką jakąś, żeby, żeby pechowo kataru nie złapać jakiegoś.
próbować. Żeby tego dwudziestego pierwszego...
Ale ja myślę, że nie, bo dzisiaj oglądałem pani rozmaz, już jest znowu tych limfocytów jest ponad dwadzieścia procent, także zdaje się, że nam się udało tolerancję wytworzyć pewną.
Gratuluję.
<laughs> No.
<laughs> Gratuluję i cieszę się, jak dobrze.
No tak, bo myśmy musieli jeszcze raz zejść do zera, nie?
Mhm.
To było wtedy, jak, jak był ten
Wirusowy taki.
taki moment z tym zarzuceniem też, prawda?
Mhm, mhm. No to...
No wtedy...
Ale rzeczywiście spróbowałam na przykład jeść już serek żółty i, i pomidora. Nic się nie działo.
No, super.
Nic już takie mam rzeczywiście z jedzeniem. No i apetyt wilczy mam na owoce. Straszny.
Tak?
Już, mhm. Już organizm mój po prostu czuje, jak widzę, jak siostry przynoszą owoce, to mam taki ślinotok. I jadłabym i jadłabym już. Wziąłem banana, kiwi, jabłko.
A z bananem spróbowała pani z powrotem, tak?
Tak, tak, z powrotem i nie ma nic już.
Kiwi też dobry?
Kiwi już jem dwie dziennie.
Mhm. No to super.
No.
Nie no, lepiej powoli, ale do przodu.
Tak, tak, tak. No zaczęłam od pół dziennie, później jedną dziennie przez tydzień.
Ja pani powiem, myśmy na początku byli bardziej odważni. Parę razyśmy się sparzyli.
Mhm.
Ale dotyczyło to też często osób mało rozsądnych.
Ale ja uważam, że tak, że właśnie pacjent powinien sam tego pilnować.
No teraz niedawno też ktoś przyjechał spoza Warszawy, gdzieś z góry aż z północy, ktoś się leczy normalnie w Warszawie, no w takim stanie, że no przecież ja nie wiem.
Jeśli czuje, że coś jest, no,
I to...
że gdybym na przykład czuła, że po czymś, no po tym bananie dwa tygodnie temu czułam, że coś się dzieje, to od razu odstawiłam, chociaż mnie ciągnęło do niego. A teraz już jest dobrze i ja uważam, że po prostu pacjent sam powinien próbować powoli wszystkiego i...
No potem byśmy spróbowali, może pani z tego mieszkania skorzystać, się spotkać już z rodziną jakoś normalnie.
Ale ja mam siostrę przecież w Sosnowcu, jest pokój dla mnie przygotowany.
Jak pani wolisz. Tak?
Tak, już po remoncie, tylko go trzeba tam... Nie pójdę do hotelu. <laughs> Pójdę, nie.
Nie? Znaczy my nie mamy, mamy teraz również mieszkanie.
Nie, nie. Nie, nie, ja mam po prostu siostrę i będę się tam lepiej czuła.
Tak, dobrze. Pieska pani ma, czy nie?
Mam, ale będzie u mojej teściowej, nie będę miała z nim na razie kontaktu. Dopóki, dopóki nie uzyskam zezwolenia.
No to znaczy ja wiem.
Także. Tylko to jest pies utrzymany, bo to jest pokojowy. Także dobrze utrzymany, szczepiony bez przerwy do lekarza jest ciągle, także zobaczymy.
Dobra, to wobec tego na jutro się szykujemy na wyjście wielkie <laughs> do góry, a i tam będziemy już mieli luźniejszy troszeczkę reżim, bo tamto piętro jeszcze nie do końca jest doposażone do tego, żeby tam pełne zabiegi wykonywać.
Tak. <laughs> A później zobaczymy, co dalej. Tak.
Także tam mamy strefy jałowe, indukcję robimy, ale jeszcze transplantacji tam pełnych nie wykonujemy, tylko na piątym i tu.
Mhm. Ale tam będą autoprzeszczepy? Nie. Nie wiadomo.
To, co będzie potrzebne, no głównie autoprzeszczepy, bo tego jest strasznie dużo.
Ale tylko... Mhm.
No.
Tak, bo dużo chętnych.
Tu.
To cudownie.
Potężnie.
Że, że, że to tyle się, ile już było w tym roku w ogóle przeszczepów?
Potężnie dużo.
Wszystkich.
W tym roku dwadzieścia jeden zakończony.
Czyli jest piąty początek, no to nie ma co liczyć, cztery, dwadzieścia jeden. Ojej, to sześć miesięcznie wychodzi prawie. Średnio.
No, tak powinno być.
No. Pięknie.
Czyli do jutra.
Do jutra.